Ekscelencje, Magnificencjo, duchowieństwo, dyrektorzy, dwaj, mazowiecki, podlaski, drodzy bracia leśnicy. Dzisiejsze spotkanie, te poświęcenie odsłonięcie kapliczki, ksiądz biskup Piotr, tak bardzo uhonorowany przez świat leśników, chce i cała diecezja, chcemy to też wykorzystać, tak mówiąc w sensie pozytywnym, aby wyrazić wielką wdzięczność dla wszystkich dyrektorów nadleśniczych, dla leśników, dla wszystkich służb leśnych, tych, którzy grają, którzy śpiewają, którzy pracują. Wielkie podziękowanie, bo przez lata widzimy tę współpracę zapoczątkowaną przez biskupa seniora, który też zapraszał zawsze i to jest kontynuowane. I dlatego chcemy dzisiaj uhonorować i podziękować wszystkim leśnikom na ręce tutaj naszego dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku. Z tej też okazji za chwilę ksiądz biskup wręczy najwyższe odznaczenie, jakie diecezja drohiczyńska przyznaje ludziom świeckim i kapłanom. Jest to medal zasługi Benemerenti Diecezji Drohiczyńskiej. Dzisiaj będzie koloru barwy złotej. Oczywiście jest kapituła tego medalu. Ja, jako przewodniczący tej kapituły, chciałbym czytać laurkę, laudację i chcę też powiedzieć, że ta laudacja, to oznaczenie zostało pozytywnie, bardzo, bardzo pozytywną laurkę wystawił także kapelan tutaj leśników, ksiądz doktor, po raz pierwszy używam doktor Tomasz Duszkiewicz, także też wszystko zostało rozważone. Szanownemu panu Andrzejowi Józefowi Nowakowi, Dyrekcji Regionalnej Lasów Państwowych w Białymstoku, w dowód uznania za wierność wartościom chrześcijańskim w życiu osobistym, rodzinnym i zawodowym, za bezinteresowną troskę o miejsca pamięci narodowej oraz za kształtowanie postaw religijno-patriotycznych przyznaję złoty medal Benemerenti Diecezji Drohiczyńskiej. Oby to wyróżnienie stało się zaczątkiem obfitych łask Bożych. Z pasterskim błogosławieństwem podpisał Piotr Sawczuk, biskup drohiczyński oraz przedstawiciel kapituły Medalu Zasługi Zbigniew Rostkowski.
Ja dziękuję bardzo, bo to jest ogromne wyróżnienie. Dziękuję bardzo. Po prostu zaskoczony. Spodziewałem się.
Dla Ciebie walczym, kochany lesie, dla Ciebie życia niesiemy los, dla Ciebie każdy z nas serce niesie, na Twój ofiarny, przepiękny stos. I choć padają dziesiątki ludzi, by Cię ocalić, o lesie nasz, to w naszym sercu trwogi nie wzbudzi. Ty w nas najlepszych obrońców masz, więc nam zaufaj, władco potężny, tych ziem piastowskich ty strzeż jak mur, a my ci żywot poniesiem mężny, a ty odpowiesz echem dasz bór. Więc nam zaufaj, władco potężny, tych ziem piastowskich ty strzeż jak mur, a my ci żywot poniesiem mężny, a ty odpowiesz echem dasz bór.
Ekscelencje, czcigodni księża, panowie dyrektorzy, panie starosto, szanowni państwo, koleżanki, koledzy leśnicy. Dzisiaj zgromadziliśmy się w Kurii Drohiczyńskiej na terenie Nadleśnictwa Nurzec, przekazując jako dar leśników kapliczkę świętego Piotra Apostoła. Ekscelencje, kapliczka świętego Piotra Apostoła została wybudowana przy wykorzystaniu drewna dębowego i lipowego. Drewno dębowe to symbol długowieczności, to powaga, to męstwo, odwaga. Długowieczność to także jedność rodziny, symbol. Myślę, że taką rodziną jesteśmy my, leśnicy tutaj zgromadzeni. Chciałbym, i takie jest moje marzenie, ekscelencjo, tą kapliczkę przekazujemy jako dar w 10. rocznicę przyjęcia sakry biskupiej, żeby to był taki symbol, że leśnicy są częścią diecezji drohiczyńskiej, ale też, ekscelencjo, że leśnicy byli, są i będą częścią diecezji drohiczyńskiej. Dziękuję, szczęść Boże, darz Bór.
W tych trudnych czasach walki z Kościołem, walki z polskością, walki z wartościami, trzeba być albo białym, albo czarnym. Nie ma miejsca na kolory szarości.
I z tego miejsca chcę serdecznie podziękować panu dyrektorowi Nowakowi, bo pan dyrektor Nowak jest bielą w bieli tych wszystkich wartości i przez te wszystkie lata, odkąd jest dyrektorem regionalnym Lasów Państwowych, pamięta o tych, którzy zginęli za wolną Polskę, pamięta o leśnikach zamordowanych przez okupantów, o leśnikach wywiezionych na Sybir. Pamięta też o, jak widać, bo to zapewne jest inicjatywa pana dyrektora, znając pana dyrektora, pamięta też o Bogu, bo tam, gdzie Bóg, tam natura, jest to wszystko synchronizowane. Ja się bardzo cieszę, że za tą znakomitą pracę na rzecz Polski, na rzecz Kościoła, na rzecz nas Polaków, wykonaną przez pana dyrektora Nowaka, bo te wszystkie lata, odkąd pan dyrektor Nowak jest dyrektorem regionalnym, naprawdę ktoś to obserwuje i widzi, jest to znakomicie wykonana praca. Serdecznie dziękuję, panie dyrektorze. Cieszę się, że kolejny element z tej części, o której mówiłem, jest wykonany tutaj w Drohiczynie, bo święty Piotr to patron naszego ekscelencji. Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Ekscelencje, czcigodni księża, panie starosto, droga bracie leśna, szanowni państwo. Przede wszystkim to chciałem podziękować za ten piękny medal, za to piękne wyróżnienie. Nie wiem, czy w pełni zasłużyłem, ale Bóg zapłać, serdeczny Bóg zapłać. Natomiast z wielką dumą i honorem przekazujemy tę kapliczkę. Kapliczka, która jest symbolem, która symbolizuje świętego Piotra. Święty Piotr jest tym głównym bohaterem. A święty Piotr to postać niezwykła. Z prostego rybaka stał się osobą najważniejszą w Nowym Testamencie. Stał się osobą, która w chwilach zwątpienia, a nawet zdrady, przeistoczył się w skałę, na której jest zbudowany Kościół. Dlatego jest tak bardzo nam bliski. Natomiast kapliczki z polskim pejzażem są bardzo nieodłączne, bo symbolizują wiarę i pamięć. Symbolizują również <clears throat> modlitwę polskiego narodu i są to jak gwiazda zaranna, prowadzą nas do nieba. Dlatego jest tak bardzo ważna w polskim krajobrazie, a szczególnie w krajobrazie podlaskim. Święty Piotr to postać również bardzo ważna, bo dzierży klucze do nieba. Dlatego <laughs> musimy się tutaj wszyscy przed tym świętym Piotrem kłaniać, abyśmy to niebo osiągnęli. Natomiast Pan Jezus skierował w apokryfach do świętego Piotra takie słowa: bądź odważnego serca, nie obawiaj się niczego, jestem przy tobie i żaden wróg cię nie zwycięży. I trzymajmy się tych słów, a mając takiego pasterza jak ekscelencja Piotr Sawczuk, nie boimy się niczego i dumnie dążymy naszą drogą. Dumnie, jak powiedział pan starosta, nie ma miejsca na czarne, jest tylko biel. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Ja bym chciał z tego miejsca też w imieniu kapelanów księdza Józefa Poskrobko, księdza kanonika, dziekana i swoim, wam też serdecznie za tą obecność, za tą pracę podziękować. Wiecie, że z inicjatywy księdza biskupa Antoniego Dydycza powstaje mały kościółek w Puszczy Białowieskiej, gdzie zostanie zawierzona przyroda, nasze rodziny leśne, rodziny myśliwych przez wstawiennictwo Matki Bożej Fatimskiej Panu Bogu. I to też dokonuje się dzięki leśnikom. To też dokonało się dzięki odwadze. Wiadomo, czasami może, jak to powiedział kiedyś kardynał Stefan Wyszyński, kiedy do drzwi zapukał strach, to czasami za tymi drzwiami nie ma nikogo. Ale czasami za tymi drzwiami stał dyrektor Nowak, Dariusz Skirko, Mariusz Agiejczyk i wielu z was. Nie baliśmy się, aby rozpocząć to dzieło. Jak obserwujecie, z tego właśnie powodu mamy wiele ataków na leśników, na różne osoby, ale powstaje Dom Boży, który zostanie w konsekwencji przekazany diecezji drohiczyńskiej i wszystkim ludziom wierzącym, ale także i tym, którzy będą do Pana Boga gdzieś tam podróżować i na pewno dojdą, bo Pan Bóg ma swoje drogi. Dlatego ten medal to też właśnie jest za to dzieło. Trudne dzieło, ciężkie dzieło, ale dzięki odwadze, powiem nazwiskami Nowaka, Skirko, dyrektora Koniecznego, generalnego. To się dzieje i dzięki waszej pracy. Oczywiście niektórzy się boją. Ja może podam takie dowody strachu. Oczywiście nie ma co tym się przejmować, ale niektórzy nawet mundury zdejmują. Czapki zdejmują, żeby nie pokazywać się, żeby z tym dziełem się nie identyfikować. Ale są tacy, którzy się nie boją, a wiemy, że jeżeli coś powstaje pięknego i dobrego, to diabeł będzie atakował, o ile w niego wierzymy, że on jest, bo niektórzy nie wierzą w diabła, a nawet mówią, że diabła nie ma. Diabeł jest i on atakuje te dzieła. I dlatego, drodzy leśnicy, ten medal na ręce pana dyrektora Nowaka jest medalem od diecezji dla was wszystkich. Za ten grunt, za pracę, za ofiary. Czujcie się wyróżnieni i czujcie się zaszczyceni. Proszę.
Kapliczka została ufundowana przez leśników dyrekcji białostockiej i przez leśników dyrekcji warszawskiej. Serdecznie podziękowania. Tutaj pragnę wymienić osobę, która koordynowała to dzieło, która pilnowała, żeby ta kapliczka została wykonana, żeby znaleźć ten dąb, rzeźbiarza, żeby przywieźć ją tutaj. To był pan nadleśniczy Krzysztof Dąbkowski, który jest tutaj obecny. On był koordynatorem tego dzieła. Panie Krzysztofie, serdecznie panu dziękujemy i dziękuję osobom, które postawiły tę kapliczkę. Trwało to 3 dni, bo został wbetonowany postument, kotwy. Panu Hubertowi Łukasiewiczowi, panu Kamilowi Millerowi, panu Mateuszowi Kryńskiemu, Adamowi Smolańczukowi i panu Andrzejowi Osiejewiczowi. Dziękujemy serdecznie i też poprosimy dla panów o fanfary. Prosimy o odsłonięcie kapliczki.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech spocznie na tej figurze i zachęca nas wszystkich do jeszcze głębszego życia według zasad Ewangelii. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Bardzo się cieszę z tego dzisiejszego spotkania. Spotkania, które uwydatnia, jak bardzo są ważne sprawy, aby różne stowarzyszenia, różne organizacje miały jakieś inicjatywy i jednocześnie ożywiały to nasze życie. To właśnie pod kątem lasów warto to podkreślić, ze względu na to, że lasy dla nas są niesłychanie bliskie.
Bardzo dziękuję za ufundowanie i za wykonanie i za umieszczenie tutaj tej pięknej kaplicy. Myślę, że oprócz panów dyrektorów, oprócz tych różnych osób, które z taką tę inicjatywę podjęły, to za wszystkim stoi ksiądz Tomasz Duszkiewicz, któremu i ksiądz kanonik Józef Poskrobko. Przy okazji też serdecznie gratuluję księdzu Tomaszowi uzyskania niedawno tytułu doktora. Myślę, że wielu było na obronie, wielu to doskonale wie, ale też i tematyka pracy była związana z tym, co wszystkich nas tu interesuje. Bardzo serdeczne gratulacje księże Tomku. Bardzo jestem wdzięczny temu środowisku leśników, które od niemal początku istnienia diecezji drohiczyńskiej w obecnym kształcie żywo uczestniczy w różnych wydarzeniach i tu w Drohiczynie, i w różnych innych miejscach na terenie naszej diecezji. Z wielką otwartością na Pana Boga, na wartości najwyższe, na to przesłanie, z jakim idzie do świata Kościół, za życzliwość, za uczestnictwo w różnych uroczystościach, ale chyba jeszcze bardziej za tę taką mrówczą, rzetelną, powodowaną patriotyzmem i miłością do Pana Boga pracę wykonywaną na co dzień. Za obronę tego, na co różni wrogowie podnoszą rękę. A czego trzeba bronić, bo to stanowi o naszej polskiej tożsamości. Także za tę życzliwość, otwartość środowiska leśników, też myśliwych, bardzo serdecznie przy tej okazji dziękuję.